Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku Squad Busters. Dawno nie było Squad Busters, ja też dawno nie grałem. Jest bardzo dużo nowych zmian. No i co, zagram sobie pewnie jakąś tam jedną czy dwie bitewki tutaj. Ale najpierw odbiorę sobie tutaj nagrody, co my tu mamy za darmo. Znowuż dali tutaj skiny jakieś, karnet. Mhm, na to nie patrzę nawet. Colt, Ultra Oferta. Jakieś promocje są, widzę nawet. Tu mamy handlarza za darmo. Słuchajcie, mam dziewięćset siedemdziesiąt tych kuponików. O, i można kupić za to przebranie dla czarodzieja, przebranie dla handlarza. Słuchajcie, powiem wam tak, emotki można kupić. E, a co tam, mam sześćset. Wymienimy. Od razu wyposażę. Zobaczycie też od razu, jak to wygląda. Zobaczcie. O, tak. I to cała... O, tu jaki fajny, ale nie odblokowany. No dobra. Wymieniłem, mam handlarza. Na trzecim poziomie nawet nie widziałem. I sto tysięcy. No dobra, tu nowe wydarzenia są dla Colta. Trzeba załatwić tego za dziewięćset monetek. To nie za dużo. Dwie karty. Nie grałem dawno. Zagram, to, to zagram dwie bitki. Nie ma co gadać. O, zobaczcie, jestem na tym samym poziomie, co byłem praktycznie. W ogóle nic się nie posunąłem do przodu. Ale za to są gwiezdne skrzynki. I może mi się uda jedną otworzyć. dziesięć punktów mi brakuje do skrzynki. Dobra. Niewiele. Lecimy. Zestawienie. Co my tu mamy? Grega, Szelkę, Mavis. Ok. Lecimy. Pierwszą bitwę. Oj, dawno nie grałem. Mam nadzieję, że nie wyszedłem z sprawy. Wyspa inwazji i tanie skrzynie. O, po jeden monetkę. To będą duże zespoły. Duże zespoły będą. Kurczaka. Chcę kurczaka. Bo kurczak zasuwa i będzie zbierał monety szybko i będę mógł kupować nowe te. Szelka. Kolejną skrzynkę. Wyprzedaż. Szelka. Mavis się nie opłaca w ogóle brać. To tyle wam powiem. Dobra, mamy kolejną skrzynkę. Kurczak, jeszcze jeden. Kolejne skrzynki. Yy, dobra, nie będzie Pam. Będzie leczyć. Chcę czołga. Chcę, chcę czołg. Chcę czołg. Nie chcę tych monet, ale mnie tutaj ha... Szela, szelka, szelka, szelka. Mamy fuzję pierwszą. Mm, dobra, Shelly. Lecimy w dwie szelki. Kurczak, niech będzie kurczak. Mega kurczak. Jest emotka, zobaczcie, widzieliście? Pojawiła się emotka. Na razie strzelamy z daleka. O, o, tutaj już kolega ma dużo. Yy, odśwież.
Tu jest, dobra. Znowu strzelka. No ej, same Shelly będą. Ale zobaczcie, jak robię już teraz ten. Tylko mam bardzo mało tych. No monet to mi nic nie potrzeba. Mogę wziąć w sumie tego. Ktoś zginął. O, nie wziąłem. Nie mam tanka żadnego. To jest problem, że nie mam żadnego tanka. O, jest wiedźma, super. Wiedźma jest fajna. Jessie, jest Jessie. Ajajaj, mina. No jedź, kurczaku. Czy zdążę? Nie zdążyłem. Ajajaj. Gdzie jest medyk? Szelka, dobra. Niech się leczą. No strzelaj tu w tego. Wymknij się krzakom. Przydałby się jeździec. O, o, o. Ale nie mam B. Nie mam B. O, jest B. Chyba się ktoś tutaj wpakował. Ktoś tu zginął. Albo ja kogoś załatwiłem. Nie mam skrzynki. To jest najgorsze. Sześć osób zostało. Jestem szósty dopiero. O rany. Tu też się ktoś wpakował, widzę. Aj, zabrał mi skrzynkę i przez to niestety... Niestety, niestety... Kopalnia otwarta, ale bierzemy szybko. Musimy wziąć jeszcze jakąś postać. Strasznie mało mam. Mortis, dobra, bierzemy Mortisa. Nie miałem jeszcze Mortisa. Mortis. Skrzynka. Barbarian. czterdzieści piąty jestem, dopiero jestem piąty, słuchajcie. Mam Mortisa. Wiedźma. Chcę diamenty, chcę diamenty, chcę diamenty. Ojej, ale tu teraz zginęła, zginąłem na koniec, była sieczka. Straciłem trochę diamentów, trochę zyskałem niestety. Jestem na piątym miejscu, więc chyba nie jest źle. Jest nie jest źle. O, podniosłem poziom sobie razy dwa skrzynki, będę miał bonus. No dobra, to w takim razie kolejna misyjka będzie. Otwieramy skrzynki, zobaczymy co dostaniemy. Przydałby się kluczyk. Rzadka skrzyneczka. Medyk, dobra, może być.
Odblokowałem osiągnięcie. Mam tutaj nagrodę jakąś do odebrania. Jedną z kart. Małą Shelly dostałem. Dobra. Czy podwajać mnożnik skrzyń? Dobra, niech będzie mnożnik skrzyń. Mnożnik skrzyń się przydaje. Tu mam z karnetu jakieś. O, monetki jeszcze. Fajnie jest teraz gwiezdne żetony, będę mógł otworzyć skrzynkę. I otwieramy skrzynkę. Zobaczymy, co dostaniemy. Uwaga. Stóp. Coś jak w Brawl Stars zrobili. Trzy gwiazdkowe dostanę. Mavis. A, super. Super Mavis dostałem. No i teraz kolejna jest za pięćset. Następna skrzynia awansuje nagrodę jakoś ultra lub lepszą. Zobaczcie, cztery gwiazdki mi pokazuje, że dostanę. Całkiem, całkiem. Dobra. Rozwijmy sobie wiedźmę i zagram sobie jeszcze jedną potyczkę na pewno. Gra się zmieniła, tyle wam powiem. Na pewno jest yy, łatwiej wygrać. W sensie takim, że no bardziej wyrównane są te teamy teraz, tak mi się wydaje przynajmniej z tego, co widzę po tej pierwszej rozgrzewce. Zobaczymy, jak będzie druga. Ja źle zagrałem, bo po prostu mało, że tak powiem, zainwestowałem w zespoły, bo powinienem więcej skrzynek brać. Po jeden wstawimy sobie o. I mamy monetki i tu będzie nam zdobywał i mogę już sobie brać kolejną postać. Barbarzyńcę. Barbarzyńca jest dobry, chociaż go trochę... Kolejna skrzyneczka, kolejny Greg. Więcej niż trzech Gregów, czyli fuzję, nie warto brać, to wam od razu powiem. Mortis, dobra, jest, epicki, jest, jest epicka postać, to bierzemy epicką postać i idziemy tu od razu po skrzynkę. Dokładnie. Colt z nową emotką. Ścinaj te drzewa, ścinaj te drzewa tutaj. O, mam bombę. Grega mam, dobra, Grega już więcej. Tu bierzemy monetki. A tutaj na mnie coś strzela. Dobra, weźmiemy czarodzieja. Jeszcze czarodzieja nie brałem. Nie wiem, co robi czarodziej. Bomba. Mało mam monet strasznie. dwanaście, a powinienem mieć... Mam czar tutaj, dobra. Dwa czary, okej. Bombę rzucimy tu. Będziemy mieli monety na ten, tak jest, na skrzynkę. Dobra, weźmiemy czarodzieja.
Przydałoby się podleczyć nam. Tu górnik by się przydał, widzę. Jest, są monety, są drzewa, są drzewa. Greg, kop. Dobra, mamy na kolejną czarodziej. Nie wiem, co ten czarodziej robi, przyznam szczerze. To wam powiem, że <laughs> nie mam kompletnie pojęcia. Dobra, strzał mamy, ok. Tu by się Mavis przydała. Chyba bardziej. Dobra, weźmy Colta, bo już muszę mieć kogoś, kto będzie strzelał tutaj i zabijał, bo bez tego to będzie ciężko, żeby coś tu ugrać. Ok, tutaj mamy z, do zebrania. O, podleczymy się od razu. E, dobra, barbarzyńcę na ten. Czołg niestety nic nam nie da. Bierz, bierz, bierz skrzynkę. Jesteśmy na... Dobra, wiesz... Hog Rider by się przyda tutaj, żeby zabrać drzewka. I ktoś już zginął. Zabieraj Mortisa jeszcze. Wyszedłem niestety tutaj z tego, ale to był chyba... I to był chyba błąd. A, zamroziłem, ale za późno widzę. O właśnie, o właśnie. Kolego, kolego, chodź, zginiesz, zginiesz. Daję mi czary i wygram to, wygram to, wygram to. Ach, nie wygrałem tego, słuchajcie, niestety. I... Ale trochę, trochę tych zdobyłem. Tutaj jeszcze są diamenty, bierz diamenty. Hmm. Najlepszy wynik w pierwszej trójce jestem, więc chyba całkiem, całkiem. Także teraz jest tak, że się więcej... O, ale tutaj King Arthur pozałatwiał ludzi. No ale do stu diamentów nie doszedłem, to tak sobie bym powiedział. Ale skrzynka razy dwa na trzecie miejsce. Myślę, że to całkiem, całkiem. Otwieramy. Słuchajcie, o, super wielka skrzynka.
Razy dwa, zobaczcie, dostałem dwadzieścia, dwadzieścia osiem Mavisków. Dobra, od razu rozwijamy. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej zobaczyć, nie chcecie grać, dajcie znać w komentarzu. Och, coś mi się zwiesiło, widzę. Gra. Dajcie znać w komentarzu. To najlepiej zostawcie sub, suba, subskrypcję. To tu będziecie mieli dostęp do wszystkiego. trzydzieści biletów dostałem z stylu, więc będę mógł sobie kupić jakąś emotkę. I odbierzemy nagrodę jeszcze na koniec sobie. siedemset pięćdziesiąt monetek i super skrzynka. Czy ona będzie razy dwa? pięć. Chyba nie jest razy dwa. No, to tylko z gry są razy dwa. A mo-, ma, mnożnik skrzyni mam razy dwa na trzy skrzynki jeszcze zostały, także no, całkiem, całkiem. Tu mam czar ukorzystany i dwie misje ukończyłem za monetki tygodniowe, więc... Hmm. No dobrze, i jednego brakuje mi tutaj do piniaty. Hmm. Powiem wam tak. Wiele z was tu osób w to gra, a mam was parę znajomych. Jeżeli chcecie zagrać ze mną, to zapraszam. Tu macie I D moje. O. Można sobie, że tak powiem, to I D wyszukać i zagrać razem. Dobrze. W tym odcinku to będzie wszystko. Cóż, to było Squad Busters. Ja jestem Kamykos i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka. Pa, pa.